Czołem, melduje się Kobikowski. Dziś wyjątkowa recenzja, bo przyjrzymy się pierwszemu z dwóch zestawów z oferty COBI, jakie zostały przygotowane dla upamiętnienia Powstania Warszawskiego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Te zestawy od razu chwyciły mnie za serce, ponieważ Powstanie Warszawskie jest dla mnie wydarzeniem szczególnie ważnym i co roku bardzo mocno przeżywam jego sierpniową rocznicę. W sierpniu każdego roku staram się o Powstaniu Warszawskim dowiedzieć czegoś więcej, utrwalam sobie wiadomości na jego temat, myślę o tym i wydaje mi się, że każdy Polak powinien dobrze znać historię tego jednego z, z najtragiczniejszych wydarzeń według mnie drugiej wojny światowej. Tym razem do tamtych wydarzeń powróciłem szybciej, bo już w maju, kiedy w moje ręce wpadł ten zestaw. I powiem wam, że chyba nigdy nie byłem jeszcze tak wzruszony składając klocki, jak w przypadku tego zestawu. Zapraszam do recenzji. Kilka słów o pudełku. Szata graficzna to już oczywiście dobrze nam znany i lubiany nowy standard COBI. Wyróżnia to tylko na przykład ta biało-czerwona polska flaga ze znakiem Polski Walczącej, Polskiego Ruchu Oporu. Na froncie widzimy ilustrację przedstawiającą, mi się wydaje, ten model główny, którym jest samochód terenowy Kübelwagen. Chociaż powiem Wam, że ten zespół tej zburzonej kamienicy z bramą jest też bardzo ciekawy i zasługuje na, na uwagę tutaj. Nie mogło oczywiście zabraknąć wszelkich innych identyfikatorów, takich jak logo COBI, logo tutaj serii o drugiej wojnie światowej, Nieśmiertelnik Small Army i u góry wyraźnie zaznaczoną nazwę Kübelwagen Powstanie Warszawskie. Tu widzimy naszych bohaterów, wymiary zespołu kamienicy oraz figurka powstańca jeden do jeden, tabliczka znamionowa z kodem kreskowym, oczywiście informacja, że zostało to wyprodukowane w Polsce, w Unii Europejskiej przez mielecką fabry-, fabrykę. Z dołu wyjątkowo nie mamy ostrzeżeń i informacji o producencie we wszystkich językach świata blisko, tylko w dwóch. Natomiast większą część zajęła notatka na temat samego Powstania Warszawskiego. Ona jest powtórzona jeszcze w instrukcji i chyba tam ją odczytam. Z tyłu mamy trochę informacji szczegółowych, na przykład o samym pistolecie maszynowym M P czterdzieści oraz informacja na temat pist-, polskiego pistoletu W I S wzór trzydzieści pięć. Co ciekawe, zwróćcie uwagę, tutaj wyraźnie widać jeszcze ten model, stary model COBI, z którym były problemy, jak wiecie. Natomiast w pudełku czekała mnie niespodzianka, o tym zaraz. Tutaj widzimy sam model troszeczkę inaczej zaaranżowany. Nie mogło też oczywiście zabraknąć w tej serii charakterystycznych, historycznych zdjęć oraz wymiary widzimy samego naszego samochodu oraz pewne funkcje. Sam zestaw ma dwieście klocków i dwie figurki. Instrukcja również standardowa i tym razem tutaj do instrukcji nie mam żadnych uwag, więc skupię się tutaj na odczytaniu tej notatki, która jest na samym końcu. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego wybuchło Powstanie Warszawskie. Do walki stanęło około pięćdziesiąt tysięcy powstańców Armii Krajowej, zorganizowanych w zgrupowania obejmujące bataliony i inne formacje zbrojne oraz niewielkie ilości innych organizacji podziemnych. Niestety powstańcy byli bardzo słabo uzbrojeni, jedynie w broń ręczną. Brakowało ciężkiej broni przeciwpancernej, której rolę pełniły butelki zapalające, tak zwane koktajle Mołotowa oraz granaty czy granatniki. Tymczasem w skład garnizonu niemieckiego wchodzili między innymi żołnierze Wehrmachtu, jednostki S S, policja oraz obsługa lotnictwa. Oddziała, oddziały wroga były rozproszone po całym mieście, gdzie zabezpieczały najważniejsze obiekty i arterie komunikacyjne. Przez miasto przeta-, przemieszczały się nieustannie niemieckie formacje frontowe, co miało istotny wpływ na przebieg walki. Od pierwszych dni sierpnia toczyły się bardzo ciężkie walki w zachodnich dzielnicach miasta. Oddziały niemieckie, wspierane czołgami i innymi pojazdami opancerzonymi, spychały powstańców w kierunku Śródmieścia i Starego Miasta. Po upadku powstania przez kolejne trzy miesiące na osobisty rozcha-, rozkaz Hitlera opustoszałe miasto było rabowane oraz systematycznie wyburzane przez Niemców. W dzielnicach objętych powstaniem po większości budynków pozostały jedynie ruiny. Dodam tylko, że to naprawdę się chwali firmie COBI, że zamieściło taką, taką notatkę z podstawowymi informacjami, jakie powinien znać każdy, nawet młody Polak tutaj z, z zakresu, z docelowego zakresu wiekowego tego zestawu.
Przegląd figurek i akcesoriów. Zaczniemy od żołnierza niemieckiego. Tutaj nie mam żadnych uwag, słuchajcie, zbiera on wszystkie, wszystkie nagrody. Nie wiem, co, co można by tu zrobić jeszcze lepiej. Mamy tutaj, też mamy nadruki na hełmie. Z tyłu nadruków nie ma, ale mamy nadruk na hełmie z obu stron. Nadruk na torsie jest wzorcowy. Bardzo dobry. Ja bym mu, tak sobie zwróciłem ostatnio uwagę, że można by na, nadrukować te buty czarne, można by nadrukować trochę wyższe, żeby one wyglądały na takie, na takie oficerki. Dla porównania pokażę tylko jeszcze, jak wyglądał Niemiec z zestawu, z zestawu z flakiem osiemdziesiąt osiem. Tam był, miał marynarkę zieloną, hełm zielony, no i miał szramę na twarzy. Jako wyposażenie dostał znany nam już pistolet M P czterdzieści. Szkoda, że nie tak jak na, na tym takim wstępnym rysunku, który znaleźliśmy w katalogu COBI. On w tym zestawie miał mieć karabin K R dziewięćdziesiąt osiem. No ale powiem wam, że yy, powiem wam, że ten karabin K R dziewięćdziesiąt osiem będzie w innym zestawie, więc M P czterdzieści na pewno, rozumiecie, musi mieć w dużych ilościach, więc nie ma problemu. Tak prezentuje się figurka powstańca i od razu dwie nowości. Spójrzcie, tutaj mamy butelkę. Jest to nowa nowość, przynajmniej ja nie widziałem wcześniej butelki COBI. Mamy tutaj, tutaj oczywiście gra to rolę koktajlu Mołotowa. Sama butelka od, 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 od dołu ma, ma też właśnie ym, otwór na stud, no więc można go postawić, ją postawić na study. No a w ręku mamy, słuchajcie, tak, nie mylicie się, jest to nowy pistolet, zmodernizowany pistolet COBI, który wreszcie można wsadzać bezpiecznie w rączki naszych, naszych figurek COBI, bez, bez zagrożenia dla nadwyrężenia czy też pęknięcia kciuka. Może zaraz zrobię takie małe porównanie tych, tych dwóch modeli.
Ok, tors jest, jest poprawny, natomiast bez, bez tu jakichś fajerwerków. Tutaj wystają białe, białe rękawy koszuli spod, spod jakiejś częściowej takiej marynarki. No i yy, tak, rzuca się na pewno jeszcze w oczy nadrukowany hełm. Yy, nadrukowany hełm. Jest to ten wzór taki bardziej, o ile się nie mylę, bardziej ten taki sowiecki. Yy, czyli jakby hełm z yy, Ludowego Wojska Polskiego. Jest, jest, on ma takie jakby takie uszka w dół. Yy, to widać. Natomiast chcę powiedzieć, że... A, wyraźnie widać też tą taką opaskę biało-czerwoną, która odznaczała, odznaczała um, żołnierza polskiego. Natomiast raczej powstańcy, z tego co ja wiem, w przeważającej mieli najwięcej wyposażenia właśnie niemieckiego, które zostało przechwycone, po prostu prze, przejęte od Niemców, więc tutaj według mnie on bardziej powinien mieć hełm niemiecki, oczywiście z białą opaską. No ale okej. Figurka jak najbardziej na plus, tylko że tutaj, słuchajcie, w, w przypadku tego zestawu po, z Powstaniem Warszawskim jeszcze bardziej widać to, o czym ja chciałem już nieraz wam powiedzieć, że tutaj mamy tylko jed, jeden rodzaj tej twarzyczki z wytłoczonym uśmiechem. Według mnie COBI, i tutaj ponownie apeluję, a widzę, że te, te apele nie, nie trafiają gdzieś tam w kosmos, bo, bo jakoś wszystko się ziszcza, więc droga firmo COBI, przygotujcie jeszcze jakieś buźki poważne, z, z takim wyrazem twarzy, twarzy neutralnym lub, lub nawet takim przejętym, czy też może zaciekłym nawet. Naprawdę mi się wydaje, nic, nic nikomu złego się nie stanie, jak kilka figurek będzie miało takie, takie buźki, a my będziemy mieli więcej opcji, żeby na przykład właśnie w przypadku takiego no, tragicznego wydarzenia, zaciekł, zacię, zaciekłych, krwawych walk w, tutaj w obrębie Starówki, no ten uśmiech z twarzy usunąć, tak? I zrobić poważne, poważne twarze naszym figurkom. Tutaj, słuchajcie, jeszcze zbliżenie na akcesoria. Dwa pistolety. Po lewej to jest ten nowy, który dostajemy w zestawie. Od teraz będę go nazywać V I S. Niezależnie od tego, nawet jak będzie wykorzystywany, domyślam się, w innych zestawach, ponieważ pierwszy raz znalazłem go w zestawie z Powstania Warszawskiego, będę go dla odróżnienia nazywał Wisem. Ok. One w sumie się bardzo się nie różnią, te, te pistolety od siebie, natomiast tamten po prawej stary model miał wyraźnie taką grubszą rękojeść, która naprawdę mogła uszkodzić rączkę figurki COBI. Natomiast on nie jest do końca bezużyteczny, tak jak go ostatnio nazwałem, ponieważ on świetnie pasuje w rączki LEGO, które są trochę szersze I dlatego świetnie się nadaje dla policji, na przykład policji LEGO, tak? LEGO oczywiście żadnego pistoletu nam nie da, bo się boi, że wpadniemy na jakieś straszne pomysły w związku z tym. Więc możemy tutaj przekazać cały arsenał pistoletów COBI naszym policjantom LEGO. Ok, więc tego nie było. Tak wygląda drobne wyposażenie, które dostajemy w zestawie, czyli bardzo fajny model radia, który można przyczepiać do studów, butelka, nowość na mój stan wiedzy, M P czterdzieści oraz pistolet V I S wzór trzydzieści pięć. Czas dokładnie przyjrzeć się całemu zestawowi. Na początku oczywiście wspomnę o czymś, co, o czym bym później zapomniał, czyli o częściach zapasowych, jakie dostajemy w pudełku. Albo, słuchajcie, wyjątkowo dużo się tutaj sypnęło osobie pakującej, albo naprawdę dostajemy sporo części zapasowych w, w tym, w tym zestawie. Nie pamiętam, czy było tyle, tyle klocków zapasowych nawet w, w Tygrysie, gdzie, gdzie było pięćset klocków. Tutaj dwieście klocków i, i tyle zapasowych. Ładnie, ładnie. Tu nawet dostajemy taki jeden zapasowy duży klocek z, ze skosikiem. No i sporo zaczepów. Po każdym rodzaju zaczepu. Całość prezentuje się naprawdę dobrze, jako taka mała, mała scenka. My tu najpierw się przyjrzymy chyba, chyba samochodowi, później kamienicy. Kübelwagen był to podstawowy pojazd terenowy i osobowy armii niemieckiej. Konstrukcja bardzo udana, produkowana masowo. Tutaj ten model według mnie jest, jest słuchajcie, zro-, zrobiony rewelacyjnie. I jego jedyny minus to, jak zawsze, to jest to, że jest po prostu za duży, jest, jest gigantyczny w porównaniu do, do minifigurki. Możemy sobie spojrzeć. Zobaczcie. To, to, toż to wygląda właśnie jak, jak, jak Panzer cztery, a nie jak Kübelwagen, ale okej. Ja to, ja to akceptuję, ja to w pewnym sensie rozumiem. Można byłoby zrobić Kübelwagen, mi się wydaje, już teraz nawet z klocków COBI, trochę mniejszy, a może nawet dużo mniejszy, ale wtedy trzeba by użyć o wiele więcej elementów, bo trzeba by użyć dużo, dużo elementów takich drobniutkich. Tutaj użyto parę takich elementów takich dużych. Zaraz się przyjrzymy. Ok. Tylko powiem, a jeszcze z takich rzeczy powiem, że tutaj mamy nowy typ foteli. Nowy typ foteli dla tych nowych minifigurek. I one, owszem, umożliwiają tutaj umiejscowienie tych minifigurek tak, że trzymają się one troszeczkę lepiej.
No nie latają, ale tamte, słuchajcie, tamte poprzednie lepiej trzymały. Dobra, ale dobra, powiedzmy sobie, że mocna czwórka. Słuchajcie, spójrz, spójrzcie na ten, na ten, na ten, na ten model tutaj. Mamy drzwiczki z krzyżem niemieckim. Tutaj troszeczkę te lampki nam się tutaj przedstawiają, ale zobaczcie to, nie? Tu mamy taki, taki to, ten, ten detal wystający z maski tutaj, to jest odzwierciedlenie takiej lampki do jazdy nocnych, gdzie wyłączało się główne reflektory i taka tylko mała, mały snop światła padał w dół. Na masce nie mogło zabraknąć oczywiście koła zapasowego. Mamy rejestrację Wehrmachtu prawdopodobnie. I tutaj, słuchajcie, jest to klocek z nadrukiem. Brawa. Maska, słuchajcie, unosi się i naszym oczom ukazuje się tutaj bagażnik, w którym można naprawdę sporo zmieścić. Czyli przód na pewno na duży plus. Zresztą tutaj chyba dużo minusów nie będzie. Tutaj, słuchajcie, widać, już, już no, myśli, wydaje, widzicie to miejsce, gdzie można by trochę to zmniejszyć. Jest taka spora belka tutaj wsadzona przez środek. To można by oczywiście zastąpić po prostu płytkami i trochę, trochę przybliżyć te, te koła. No dałoby się, na, trochę na pewno dałoby się zmniejszyć tego Kübelwagena. Ja nie jestem, słuchajcie, też takim maniakiem, jeżeli chodzi o tą, o tą skalę minifigurek. Ja poświęcę temu osobny, osobny... E, chodzi tutaj o proporcje ludzika. Ludziki LEGO i COBI no nie mają proporcji przede wszystkim e, człowieka. Tutaj trochę lepiej wypadają figurki COBI, ale i tak nie jest to normalna proporcja człowieka, a więc nie można brać wzrostu minifigurki za, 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 tutaj za skalę. Ok. Z tyłu mamy drugą rejestrację z tym samym oczywiście numerem i też jest to klocek z nadrukiem, brawa ponowne. Tylna klapa z hakami tutaj, zobaczcie, się unosi i ukazuje się nam silnik. Znany nam silnik, bardzo dobrze, że on się tu znalazł. Jest to taki detal, kolejny detal, który ratuje, że tak powiem, stanowi argument za tym, że jakby no nie zmarnowano tej, tej przestrzeni, którą zyskano przez powiększenie modelu. Sam Kübelwagen, słuchajcie, oczywiście był cztero- czy też pięciomiejscowy, więc tutaj jakby zrozumiały, to znaczy tu można by zmieścić, chyba po jakichś przeróbkach dałoby się zmieścić tutaj, tutaj więcej tych miejsc.
Owiewkę, szybę przednią tu, tu zrobili, zrobili za pomocą trzech takich mniejszych. Wyszło to całkiem przyzwoicie. A więc słuchajcie, cały model jest, mm, cały model jest naprawdę bardzo ładny i mi się podoba i fajnie się go składało. Aha, tu jeszcze tylko powiem, że tu jest taka imitacja materiałowego składanego dachu, tutaj w pozycji złożonej, i tylnych świateł. Nie jestem pewny, czy te światła nie, nie powinny być tutaj groszkami przezroczystymi. W opakowaniu były tylko groszki takie yy, nieprzezroczyste. Natomiast jest ok, nie będę się czepiać. Zwłaszcza, że te, te groszki takie przezroczyste COBI są takie trochę za bardzo roz, rozmyte. Te są takie wyraziście czerwone, więc... Model... B... Słuchajcie, w momencie, kiedy nie ma tutaj minifigurek obok, to wygląda to już w ogóle super. Duże brawa dla COBI za, za, za ten model. Przejdźmy teraz do drugiej, bardzo ważnej, czy też nawet zasadniczej części modelu, ponieważ ten zestaw nie nazywa się Kübelwagen, tylko na pierwszym miejscu Powstanie Warszawskie. A więc no tutaj mamy ten zespół, fragment zrujnowanej kamienicy z bramą i to jest prawdopodobnie jakieś umocnienie, czy też pozycja, pozycja strzelecka partyzantów polskich. Wyraźnie tutaj widać białą flagę. Najpierw sobie obejrzymy tak delikatnie to z, z daleka, a zrobię później tę moją taką podróż z kamerą bliżej. Więc widzimy tutaj tak, już tutaj z daleka widać ten bardzo ładny klocek z nadrukiem, gdzie widać znak Polski Walczącej, za kraj, za honor, do broni. Tak jest napisane. Polska flaga, brama, która się otwiera tutaj. Jest to, jest to podobny, jest to ten model, który na przykład widzieliśmy w, w zamku, w zamku Wampira. Tu widzimy trochę, trochę gruzu jakiegoś, może deski jakieś, widać ten ogień. Ta latarenka tutaj jest wykonana z materiału fluorescencyjnego i podobnie jak te, te wampiry z zamku Wampira, trochę tak świecą. Tu widzimy w kamienicy jedyne okno, jakie się zachowało z, ze skrzydłem okna. Można je tutaj otworzyć, zamknąć. Widzimy tutaj taki ładnie zarysowany jeden gzyms, wykonany de facto z, z błotnika samochodowego. W, w całej tej konstrukcji e, zwraca uwagę na, na, zwracają uwagę du, duża ilość takich klocków z takimi tłoczeniami i uszkodzeniami. Zaraz to będzie pewnie lepiej widać. Ok, obróćmy teraz to jeszcze tutaj. Widzimy, tu wcisnąłem radyjko, beczkę.
Tu mamy fragment, fragment podłogi. Co ciekawe, jest to tak bardzo wiernie zrobione, nawet jak, jak u mnie w kamienicy, czyli że są te belki i, i takie podłogi i deski wyniesione w górę brązowe. Tu już na piętrze jest mniej, mniej tak, że tak powiem, realistycznie, ale, ale jest też drugie piętro, stąd może, mo, nasz partyzant może, może prowadzić ogień, z zaskoczenia oczywiście. I tak to wygląda, słuchajcie, tutaj widzimy ten, to przedłużenie i bramę. Spójrzcie, ten klocek tutaj mógłby być odrębnym bohaterem nawet tutaj tej, tej, tego całego zestawu. Jest on pięknie wykonany, jest ładniejszy niż na tym takim projekcie wstępnym, który widzieliśmy w, w katalogu COBI. Bardziej szczegółowy, naprawdę, naprawdę super. Tak to by wyglądało bardziej z, perspek- z dolnej perspektywy. Widzimy tą bramę. Tutaj akurat, słuchajcie, nie wiem, nie wiem, co chcieli akurat odzwierciedlić tymi, tymi wystającymi okrągłymi elementami. Natomiast na pewno są to klocki, które umożliwiają e, takie fajne urozmaicenie właśnie konstrukcji ceglanych. Jak ma się do, do tego takie płytki jeden na dwa e, płaskie, to kafelki, to wtedy można robić takie wystające cegły z muru. Więc to się na pewno przyda. Tutaj, no rozumiem pewnie, że to mają być takie uszkodzenia, tak, różnego rodzaju. O, tutaj, a tutaj takie już typowe uszkodzenia, te tłoczone. Już więcej tego jest tutaj. Tutaj nasz partyzant przygotowany na pozycji z, z koktajlem Mołotowa. Piękna biało-czerwona flaga. To jest jakby w, w całości cały taki, cały tutaj taki klocek, który możemy wcisnąć w ten wałek Kobikowski. Podsumowując, jest to drugi zestaw, który otrzymuje ode mnie ocenę musisz mieć dziesięć na dziesięć. Wszystkie minusy, jakie udało mi się znaleźć, są, są naprawdę takie śmieszne i właściwie można by je pominąć.
Sam ten zestaw nie tylko już teraz, tak jak go widzicie, wygląda fajnie na półce, ale stanowi dobrą bazę do rozbudowy i kapitalnie będzie się, kapitalnie będzie wyglądać w połączeniu z tym drugim zestawem, tym mniejszym zestawem e, upamiętniającym Powstanie Warszawskie od COBI, który oczywiście też będzie za jakiś czas e, na kanale tutaj zrecenzowany. Postaram się to zestawić. No naprawdę, zarówno wyposażenie, wreszcie ten, ten pistolet poprawiony, ale dostajemy też tą, tego koktajlu Mołotowa, flagę, te, te klocki z nadrukami. Nie było żadnych problemów jakościowych. No naprawdę, firmo COBI, wielkie gratulacje. Na koniec chciałbym Was jeszcze raz e, zachęcić do tego, abyście jak najwięcej dowiadywali się na temat samego Powstania Warszawskiego, żebyście pamiętali o nim. Pamiętajmy o powstańcach, którzy bohatersko walczyli do samego końca, ale pamiętajmy także o blisko dwustu tysiącach ofiar cywilnych, jakie zginęły w wyniku działań wojennych prowadzonych wtedy w Warszawie. Cześć ich pamięci. Czuwaj!